Cześć, nazywam się Mikołaj Jerzy i zapraszam na ósmy podcast Grupy Kapitałowej Immobile. Są z nami prezes
Rafał Jerzy, dzień dobry.
Piotr Fortuna, dyrektor finansowy, i wiceprezes Sławek Winiecki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W dzisiejszym podcaście najpierw odpowiemy na pytania, które się do tej pory zebrały, później opowiemy o filmach, którzy, które kręcą nasi, nasi pracownicy, do których oglądania zapraszamy, a następnie omówimy wyniki i może też trochę zobaczymy, jaka była reakcja kursu, kursu akcji naszej spółki zależnej PJP Makrum na te wyniki.
Ale nie tylko spółki PJP Makrum, tylko jeszcze również pozostałych spółek
I nawet
Giełdowych?
giełdowych.
spółki P J P Makrum S A.
No właśnie. Innych giełdowych? Wszystkich sześciu?
Atrem czy G K Immobile.
<laughs> Okej.
No, podsumowanie zrobimy na, na sam koniec, piętnastej minuty.
Tak, także zaczynamy od, od pytań. Pierwsze pytanie, jakie spłynęło po ostatnim nagraniu, było od Łukasza Dębowskiego. Panowie, krótko i zwięźle, jaka jest szansa na przypa- w przypadku braku wyboru oferty Atremu na podwykonawstwo na tych kontraktach? Czy analizowana była taka opcja? Dziękuję i pozdrawiam.
Rękę podniósł kolega Winiecki, proszę do odpowiedzi.
Okay. Skoro zostałem wywołany, <laughs> oczywiście na to pytanie powinien odpowiadać zarząd Atremu. Wiemy, że będzie również robił podcasty, więc pewnie się ustosunkuje. Natomiast nawet jeżeli spróbowałby odpowiedzieć, to, to nie sądzę, żeby chciał zdradzać szczegóły strategii. I zastanawiamy się, czy, czy bycie podwykonawcą, składając ofertę, jest przynajmniej etyczne, bo czy jest zgodne z prawem, to sprawdzą prawnicy. Nie wiem, czy nie odpowiedziałem za bardzo enigmatycznie, ale generalnie nie chcieliśmy odpowiadać na to pytanie, dlatego odpowiedziałem enigmatycznie.
Ci, co mają...
Nie, no ale oczywiście liczymy na, liczymy na zwycięstwo.
No, nasi akcjonariusze muszą zrozumieć tę odpowiedź. Prosimy następne pytanie.
E,
Czekaj, ale wy, y, powiedział, liczymy na zwycięstwo, a tutaj nie, nie dostał od nas y, y, hura na przykład, albo czegoś tam innego.
Nie, nie, hura to koledzy już dzisiaj stosowali. Także nie naśladujmy.
Dzisiaj? A, no dobra, dobra.
Jak to?
e, drugie pytanie od Marka Wojciechowskiego. Panowie, ciekawie było jak zwykle, tylko mała prośba o nieobniżanie poziomu językowego podcastu. A do tego pytania. Dywidenda już niedługo, więc powraca pytanie o politykę dywidendową. Czy rozważaliście panowie uchwalenie polityki polegającej na podziale dywidendy na dwie części, stałej, wypłacanej co roku niezależnie, już się zgłaszają, ale dokończę, niezależnie od wyniku stanowiącej coś w rodzaju kosztu prowadzenia biznesu z akcjonariatem w tle, jak te dwa grosze w tym roku, oraz zmiennej zależnej od wyników, czyli jak jest zysk na odpowiednim poziomie, to wypłacamy jego część. W jednym z podcastów była mowa o tym, że zysk przekroczy dziesięć, że jeśli zysk przekroczy dziesięć milionów złotych, to dywidenda będzie wypłacana.
Ja zacznę. Jeszcze nie? Ja zacznę. Oddam głos później.
Sądzę, że to nikogo nie uspokaja, a nawet wręcz przeciwnie. Zawsze to palcem na wodzie pisane, może coś będzie, może nie będzie. Tymczasem niewielka część stała dywidendy byłaby dla akcjonariatu przysłowiowym wróblem, podczas gdy i gołąb byłby cały czas w zasięgu. Uważam, że takie rozwiązanie nie byłoby wielkim kosztem dla spółki.
Go.
Chętnie usłyszę, co panowie myślicie na ten temat. Pozdrawiam. Ja tutaj jeszcze zanim oddam głos, chciałem zaprosić do przesłuchania podcastu drugiego. Tam szerzej na ten temat rozmawiamy. Także kto by chciał.
Co będziemy teraz słuchali drugiego? A nie, aha, nie nas, okej.
Nie, no, akcjonariusza tego, który zadawał pytanie pana.
<laughs> Ja, czy ja mogę zacząć?
Nie, ja tylko chciałem powiedzieć, że nie w tym gronie możemy odpowiedzieć po pierwsze na to pytanie, bo jest pan Piotr, który nigdy nie chce wypłacać dywidendy, bo chce bronić finansów spółki.
Może <clears throat> obejrzyjmy ten drugi, to znaczy posłuchajcie ten drugi.
Ja jako, jako główny akcjonariusz bronię interesów i akcjonariuszy pozostałych, i swojego. I możemy wypłacać dywidendy tylko wtedy, kiedy mamy zyski, więc obiecywanie czy przyrzekanie polityki dywidendowej, że będziemy zawsze wypłacać jakąś stałą kwotę, by było nierzetelne.
Ale Piotr wciągnął powietrze. Ja chciałem zacząć, bo chciałem przeprosić za pierwszą część, czyli za wulgaryzm z poprzedniego podcastu. Zachowałem się źle, rozumiem, przepraszam. Piotr, jesteś głosem rozsądku.
Jeżeli chodzi o przeklinanie?
Nie. <laughs> Jesteś głosem rozsądku, jeżeli chodzi o finanse.
To ja tylko powtórzę, że tak jak, tak jak to było wcześniej mówione, że nominalnie zysk wypłacamy z dywidendy, <laughs> dywidendę wypłacamy z zysku jednostkowego spółki Grupa Kapitałowa Immobile, bo o niej, o niej dzisiaj rozmawiamy, także przy braku zysków trudno jest po prostu nawet technicznie wypłacać dywidendę, czy prawnie.
Ale co do zasady utrzymujemy to, co mówiliśmy we wcześniejszych podcastach. Przez ten miesiąc nie zmieniło się nic, co jest, wa- co, co jest warte powrotu do tego tematu.
Czy ja może bym jeszcze dodał, że nie rozpatrywałbym e, Dywidendy jednoznacznie w kategorii albo bycia w interesie akcjonariuszy, albo nie, bo jeśli zarząd ma pomysły na, na, na lepsze wydatkowanie pieniędzy, które mogłyby być rozdystrybuowane akcjonariuszy, to powinien przynajmniej to e, proponować podczas walnych i wtedy akcjonariusze muszą zdecydować, bo, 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 bo nie ma prostej odpowiedzi na to, czy lepiej wypłacić dywidendy, czy lepiej e, się rozwijać.
Się rozwijać.
Także kolejne, kolejne pytanie od Remigiusza Iwana. Gratuluję wyników P J P. W raport się dopiero wczytuję, ale nie wiem, to może nie będę całego, całych tych dwóch pytań czytał. Może po prostu zaproszę do przesłuchania materiału, który nagrał zarząd Projprzemu. Po wysłuchaniu tego materiału jakby były dalej, dalej pytania co do wyników Projprzemu, to najlepiej właśnie zadawać je pod podcastami.
Tak, ale pan Remigiusz nie wiedział, że pojawi się podcast.
No nie wiedział, ale już jest nawet chyba opublikowany.
Okej, okej, ale ponieważ włączyliśmy zarząd P J P Makrum, to e, utraciliśmy e, mandat do omawiania ich wyników. E, e, za gratulacje dziękujemy w imieniu wszystkich pracowników grupy P J P Makrum.
Tak.
Tak.
No, co tak, tak. Szczególnie oczywiście Projprzemu Budownictwo, czyli Darkowi Paprzyckiemu, Darkowi Gugale.
No tutaj e, <clears throat> Remigiusz pytał o to, czy, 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 czy te marże, e, czy te marże są do utrzymania. No
No, jest pokusa duża, ale my wszyscy jesteśmy z branż budowlanych lub około budowlanych. No i co, no, mogę powiedzieć za zarząd Projprzemu Budownictwo nie jesteśmy w stanie powiedzieć. To zależy od tak wielu czynników, że nie sądzę, żeby ktoś dał gwarancję na zwiększenie, utrzymanie marż w dłuższej perspektywie czasu.
dobrze, także jeszcze raz zapraszamy do, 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 do przesłuchania i do zadawania pytań prosto do zarządu e, Projprzemu.
Nie, pokazałem, żebyś delikatnie odkładał telefon, bo będzie
Nie.
Okej,
A
słychać, wiesz.
okej, okej.
do zarządu P J P Makrum.
No, do zarządu P J P Makrum.
Na urlopie był, wiesz, jak nazwę są zmienił.
Eee, no dobrze, to przejdźmy do, do ostatniego punktu dzisiejszego podcastu, czyli może zobaczmy, jak, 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 jak kurs zareagował na, na te opublikowane wyniki.
A dlaczego do, do ostatniego? Ja tu podglądam twoje notatki i mieliśmy rozmawiać o filmach pracowników.
O kurczę, to już chyba jestem na weekendzie.
Nie, uważaj.
Dobrze, że ty, dobrze, że ty w miarę czytelnie piszesz, bo o, o co?
Tak, w ostatnim w ciągu tego tygodnia pojawiło się kilka bardzo interesujących filmów.
No to najwyżej
Ten nurt, czy, który zapoczątkował pan Robert, jest twórczo rozwijany przez naszych, nasze koleżanki i kolegów. Mi bardzo podobał się film z budowy Bernardyńskiej trzynaście, pana Michała Wichłacza, ale były także super widoki z okien.
Ale wiemy, dlaczego ty lobbujesz, bo ty jesteś w zarządzie tej spółki tam, a nas nie ma.
Tak, tak. Bardzo dobry film, bardzo dobry budynek, bardzo dobra inwestycja.
Bardzo dobry zarząd, dodam.
Bardzo dobry zarząd i super widoki na Bydgoszcz.
Okej, okej. W sumie mamy dziewięć filmów. W sumie mamy dziewięć filmów, wliczając dzisiejszy podcast P J P Makrum. Oprócz pana Roberta i pana Michała wymienionych, panie Michale, zrobił pan to genialnie, świetnie. Ja wiem, że ja tu mówiłem przez telefon, ale mówię jeszcze raz. Osie, panie z, z działu sprzedaży mieszkań, pani Patrycja Lazarek, pani Patrycja Lazarek, pani Edyta Olejnik świetnie pokazały mieszkania skończone i pokazały to, to jak wyglądają części wspólne.
Mieszkań, C D I.
No oczywiście
No i trzy relacje z budów, tak? Trzy czy nawet więcej.
tak, tak. No jak można domyśleć, jak można się domyśleć, zmierzamy do tego, żeby pokazywać w miarę online, nie naruszając naszych tajemnic, ani czyli tajemnicy przedsiębiorstwa. Chcemy, żebyście Państwo poznali, poznali nie tylko nas, ale naszych też pracowników.
To, co robimy. To, co robimy, z kim, co robimy.
Co prawda nie pokazujemy, czy nie pokazują się, są po drugiej stronie kamery, ale przez to, co, co pokazują, co robią, mówią także o sobie.
potworzyliśmy na...
W sumie, w sumie to jest to, co mówisz, jest warte chwili głębszej analizy, bo możemy tylko powiedzieć, że my te wszystkie osoby znamy i w przypadku pań nie pokazywanie mieszkań na pewno zyskałoby, gdyby mówiły do kamery.
<laughs> To na pewno.
Tak, y, <clears throat> potworzyliśmy playlisty na naszym kanale, także zachęcamy do subskrypcji i tam można też blokowo pooglądać filmy, dotycz-, filmy dotyczące czy to C D I, czy Projprzemu, y, czy Immobile, czy y, w Immobile to są właśnie te podcasty, czy, czy, czy w Projprzemu też jest sporo filmów, także e, zapraszamy do, do przejrzenia tych playlist. E, Co tu więcej możemy? Czekamy na kolejne spółki. Czekamy na resztę.
Myślę, że C D I, myślę, że Atrem i Projprzem dołączą, Projprzem, przepraszam, P J P, dołączą, dołączą niebawem. Mieliśmy jeszcze powiedzieć, że, że P J P Makrum, P J P Makrum zrobił to genialnie.
Tak, odebrali mi chleb, tak swoją drogą, tutaj koledzy. Pan Sebastian przedstawił wyniki, więc mi już dzisiaj chyba nic nie pozostaje, nic nie pozostaje do powiedzenia o sprawozdaniu. No cóż, trzeba oddać, trzeba oddać pole fachowcom
Lepszym.
lepszym. Bardzo dobrze to, to zostało przedstawione. Cały podcast wysoko oceniamy, także mamy bardzo silną konkurencję.
To co, odwołamy ich na walnym, czy...
<laughs> Nie, chyba nie.
Nie, raczej nie.
To chyba powinno odwrotnie działać.
Aha, okej, okej.
<laughs>
Myślałem, że lepszych wokół siebie tępimy.
Ale to w innych organizacjach tak jest. Nie w G K I.
Dobra, nie politykujmy. <laughs>
<clears throat> No dobrze, to przejdźmy teraz do tego. Zobaczmy może, jak kurs akcji Projprzemu zareagował tutaj.
No chyba modelowo, tak? Po tak dobrych wynikach wzrost kursu, to tak prawie wierzę, że nasz rynek jest efektywny.
No, w twoich ustach to brzmi po prostu jak taka pochwała dla rynku, że rynek powinien tutaj, nie wiem, co zrobić, ale chyba z radości tańczyć.
Po... Może pójść cały do góry. No powiedziałem prawie wierzę.
Yy, tak, powiedział prawie, ponieważ przez ostatnie kilka lat twierdził, że rynek jest słaby i nie istnieje.
No teraz
Panowie?
A my nie. <laughs> A my nie powiemy. My zdradziliśmy, co ty mówiłeś.
Tak.
My mówiliśmy to samo. <laughs>
no cały czas zabiegamy o to zainteresowanie, to także, także
Natomiast mnie, jeżeli mogę, to mnie zawsze interesuje i ciekawi, jak to jest, jak na przykład rósł kurs Atremu lub teraz dzisiaj urósł kurs Projprzemu, P J P Makrum, przepraszam, a kurs G K I takie dwa grosze.
To jest jakieś po, po, powiązanie?
No tak mi się wydaje, że jeżeli spółka mocno rośnie, spółka zależna, gdzie G K I ma sześćdziesiąt sześć procent prawie akcji, to powinno się to przekładać na kurs G K I. A no tak jest różnie.
Dobra, jest już po południu, jak mamy szukać logiki, to przełóżmy sobie na taki czas, kiedy nie zrobi się szybko ciemno, jak zaczniemy jej szukać.
A obroty jakie były?
e, tutaj <clears throat> na
Jak patrzyłem,
około
Pięćdziesiąt kilka tysięcy.
około sześć, ponad sześćdziesiąt, więc to
Znaczy, nagrywamy to za piętnaście piąta w piątek, więc do tego momentu było...
No do momentu rozpoczęcia szabatu, nie? O siedemnastej się zaczyna. I wtedy się kończą notowania.
Rozwijasz nas. Po prostu nas rozwijasz.
No, bo chciałem ten podcast później zakończyć pozdrowieniem Shabbat Shalom, ale to mamy jeszcze chwilę na to.
Okej.
Chwilę się musimy zastanowić.
Kurczę, próbuję to zinterpretować. <laughs>
<laughs>
Mówimy o kursach.
Tak.
No właśnie.
Ktoś, ktoś ustalił godzinę zamknięcia rynku, prawda?
Ale o siedemnastej zaczyna się...
Tak.
Tak?
No.
Ale ona została zmieniona.
Pukasz ciągle tym telefonem, kurczę, Mikołaj.
Kiedyś była szesnasta.
No i dostosowano, jak rozumiem, intencje pana prezesa.
Dostosowane. Słuchajcie, dobra. Nie możemy porozmawiać o kursach.
<laughs>
Rozumiem podświadomość, ale... <laughs> Okej, okay, czyli...
Nie no, jesteśmy zadowoleni. No to są między innymi efekty naszych starań, usilnych działań i tak dalej. No jeżeli to ma wpływ pozytywny na kurs, to bardzo się z tego zawsze cieszymy.
No ale pierwszy raz widzimy taki bezpośredni wpływ.
Tak, tak.
Czy myślę,
To tam kilka lat nie widzieliśmy tego.
czy my, bo publikowaliśmy wielokrotnie już bardzo dobre wyniki i nic się nie działo.
Tak, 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 tak. I nie było, nie, nie było nic.
Także teraz cieszy samo to, że jest zainteresowanie. Liczymy, że po prostu ci akcjonariusze za, zainteresują się wszystkimi naszymi spółkami.
Mam na... Ale też mamy, ale też nie czarujmy się, mamy nadzieję, że nie powtórzy się sytuacja z Atremu, bo wzrost kursu na Atremie i wzrost obrotów był początkiem do komunikatu o wyjściu funduszu.
Tak. Mamy fundusz?
Mamy,
Mamy. Ale na ten fundusz, który
ale jest poniżej pięciu procent w Projprzemie.
e, tak, ale, ale z tego, co, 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 co widać z publikowanych raportów przez niego, on jest z nami bardzo długo, jest w Projprzemie bardzo długo akcjonariuszem i, i wątpię, że akurat by miał powody do wyjścia.
No ale w waszej ocenie to jest kurs odzwierciedla naszą wartość?
Nie.
Oczywiście nie mówmy może wartości, ale odzwierciedla w waszej ocenie?
Projprzemu?
Nadal nie. W naszej ocenie nadal nie.
A my mamy, przyznawaliśmy się, jaki mamy cenę przejęcia za jedną akcję.
W Projprzemie? Nie.
Przyznawaliśmy się kiedyś w podcaście.
Nie pamiętam.
Nie, mówiliśmy o Atremie.
A, mówiliśmy o Atremie, okej, dobra, to o Projprzemie nie mówimy.
A ten, że to nie ma znaczenia, no, chyba nie, nie zamierzamy sprzedawać
No nie szkodzi.
Ale jest jakimś punktem odniesienia, jak to wycenialiśmy kiedyś.
akcji.
Tak jest.
Około dziesięć złotych. Tak mi się wydaje. Jest
To był...
Więcej.
średnia cena przejęcia.
Nie, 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 więcej, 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 więcej.
Więcej, a za ostatnie akcje to płaciliśmy więcej niż jest teraz.
Tak, były, były, ak- były akcje imienne kupowane.
osiemnaście złotych.
Oczywiście one były kupowane po innej cenie, ale część akcji była kupowana po osiem złotych, po uśrednionych
Tak, ale też, przej- ale też yy, przejmowaliśmy, prze, prze, war, warto to zobaczyć, yy, przejmowaliśmy spółkę, która nie miała stu milionów sprzedaży i nie miała zysków.
Warto zobaczyć wyniki z tamtego okresu. I nie miała zysków.
A teraz rozmawiamy o spółce, która za półrocze, Piotr, jeżeli mogę prosić cię,
sto siedemdziesiąt trzy miliony, gdybyśmy to tylko pomnożyli razy dwa, To mamy trzysta no, razy nie wiadomo.
A razy ile mamy mnożyć? Tylko razy.
A jaki, wy, jaki wynik netto?
Ale nie, no taką najprostszą metodą, tak?
Jaki wynik netto?
siedem osiemset, siedem milionów osiemset złotych zysku.
I to przez trzy lata się tak zmieniło? Ja udaję zaskoczonego, znałem te wyniki, bo czytałem je wieczorem.
Tak. Oczywiście no to, to pokazuje rozwój tej spółki przez te od siedemnastego roku. I decyzje, które były podejmowane jeszcze w szesnastym.
Chyba po przejęciu cena podchodziła pod osiemnaście złotych, jeżeli dobrze pamiętam.
Krótko po przyjęciu.
Krótko po przejęciu podchodziła pod osiemnaście i ta spółka wyglądała wtedy na, w okolicach stu milionów i w okolicach zera wyniku.
Tak, dzisiaj jest to zupełnie inny, inny, zupełnie inny podmiot.
Inny podmiot.
Okej, czyli wytłumaczyliśmy sobie, dlaczego cena rośnie.
No, miejmy nadzieję, że w związku z zyskiem spółki.
A nadal, nadal, nadal to jest tylko e, cena do wartości księgowej jest tylko je, jeden, więc nadal tam powiedzmy złotówka majątku jest wyceniana za
A co słychać na kursie Atremu?
Mikołaj, powiedz nam, co tam słychać w kursie Atremu.
złotówkę, więc to a kurs Atremu to się kręci koło,
Spada.
Dwóch złotych.
koło, koło dwóch złotych, obro, obroty są, zainteresowanie jest. E,
No.
także co tu dużo więcej mówić.
Dobra, spada, spada, nie ma co tu mówić. No, spada kurs Atremu.
Spada. Immobile niestety w tym tygodniu też, też trochę spadło. W zasadzie
Czyli nie ma korelacji pomiędzy wynikami. Ee...
no dzisiaj rośnie tam prawie trzy procent, także coś tam, no ale to jest po spadku, to ten wzrost jest taki niemrawy.
Ja wiem, ale już tutaj rozmawialiśmy o tym kilkukrotnie, że to może być ten przypadek, gdzie spółka zależna może być droższa od spółki matki, czyli syn może być znacząco starszy od ojca lub córka od matki. I to się trzyma logiki.
Ja, ja myślę, że to powinniśmy zostawić na jako rozważania na weekend.
Nie, nie, to jest taka zagadka.
Że córka starsza od matki?
Mhm.
No jeżeli spółka zależna to córka.
Nie no, rozumiem, rozumiem.
No ja wiem, że ty rozumiesz, ale co tu rozważać? <laughs>
Jeszcze trochę brakuje chyba kapitalizacji Projprzemu.
No ale niewiele.
Niewiele. No dobrze, to <clears throat> na dzisiaj, na dzisiaj tyle.
A może powiem, jaki będzie kurs w przyszłym tygodniu? <laughs> Żartowałem. <laughs>
Nie, ale chyba będziemy musieli coś wymyślić, o czym będziemy rozmawiać, jak tak powoli zarządy będą.
Piotr, Projprzem ma kapitalizację na ten dzień i tą godzinę sto, bez mała siedemnaście milionów złotych, a Immobile ma sto osiemdziesiąt kilka milionów złotych. To znaczy, że, że może być tak, że jednak córka będzie starsza od matki.
Muszę nad tym pomyśleć.
W sensie, że to jest niemożliwe, no ale przecież patrzę na kapitalizację giełdy i widzę, że to jest niemożliwe.
Ja wiem, dlatego mówię, że muszę nad tym pomyśleć. Nie sprzeczam się z faktami, tylko muszę je sobie zinterpretować.
Wszystko możliwe, bo to są tylko
Właśnie, Piotr jako nasz naczelny interpretator na pewno znajdzie w, w naturze takie miejsce, gdzie
decyzje. Czy kurs jest kształtowany tylko przez popyt i, i podaż na arkuszu. No, akcjonariusze podejmują takie, a nie inne decyzje. E, e, możemy się tylko temu przyglądać.
Mikołaj, nie bądź taki klasyczny.
masz, masz bardzo klasyczne podejście do giełdy, bo być może jest tak, że kurs jest kształtowany przez dobry podcast lub zły podcast.
Lepsze ma lepsze podcasty.
Ma lepsze podcasty, nie?
P J P Makrum, panowie.
Dobra, na urlopie byliśmy wszyscy, jak sąd zmienił nazwę. Pan prezes wstał, czyli kończymy.
Kończymy. Także
Dochodzi siedemnasta.
To prawda.
dziękujemy za przesłuchanie podcastu. Bądźcie z nami, śledźcie nasz kanał, włączajcie subskrypcję i do usłyszenia.
Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Dziękujemy.
Do widzenia.